Witam wszystkich. Siema. Bartek, jest sorry, czat, już, już, już przyjmuję. E, posłuchajcie, jeszcze zobaczę tylko te emotki, bo te emotki trochę mnie zaciekawiły. Nie spodziewałem się, że twórcy tych emotek dodali kolejne nowe emotki. Waliło mnie i jeszcze zobaczę te emotki, możemy grać już coś normalnego, no ja. Ale ja nie będę grał długo, do dwudziestej gram, czat. Nie powiodło się? Why? No Bartek, jeszcze jeszcze próbuję dodać, cześć Karol. Sobie potańczymy. Dobra, dobra, tylko yy, wiesz co? Nie wiem, pisze mi, że coś jest błędem. Pisze tutaj, dodam, dodam, dodam. Light Unit, tak Karol, co się stało? Ja muszę ogarnąć i live'a, i Messengera, bo aż tutaj piszą i tutaj piszą. W ogóle mi Forta wywaliło, mi też, wiesz? Mi Forta wywaliło, dlatego mnie i dlatego mnie tego. I dlatego mnie wywaliło z live'a. Cześć, Kosior. No, sorki, czat, pies przyszedł mi e, do pokoiku. Cześć, się stało? Jak coś, to wcześniej oni zaczęli mnie strzelać, nie ja. A, okej, rozumiem. Dobra, i to jest... I ja jeszcze raz czytuję tą mapę. Ja, ja w ogóle... Yy, siema.
Siema.
Ja w ogóle nie spodziewałem się, że będzie ponad sześćdziesiąt jeden stron. Bo jak ostatnio miałem, to miałem tak, że miałem tylko trzy cztery strony tych emotek, a tu normalnie w ciągu jednego dnia dodać sześćdziesiąt jeden.
No to... No.
A można też potańczyć? Tak, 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 Karol, dołączaj.
No teraz na tej mapie było po cztery zakładki, a teraz po sześćdziesiąt jeden. I tak wszystkie emotki teraz. Praktycznie.
Jeszcze skiny dodają. Jak dodadzą skiny i kilofy, to ja nie wiem, co zrobię.
Heh. A to nie ta mapa? To, to, to za mapa?
Siema.
Siema. A, bo to jest...
Co tam u was?
A dobrze.
Dobra, ja już się wczytuję.
Boże, Light.
A, bo to...
Light, czemu tym grasz? Nie graj tym skinem.
Ja, ja, jak ja, Neymarem?
No.
Spoko jest najmniej.
Czujesz, czujesz, ja czuję, że jest, jak widzę Neymara, to wiem, że jesteś taki, tak, zachowujesz się jak dziewięcioletni kid, który mówi, ale jesteś słaby i tańczy daj wielkie z mapy. O.
A, siema taki craft. A, to ja pies to tylko streamuję, tylko zmieniony nick. Okej. To ja wezmę z jakiegoś innego fajnego. O, mam fajnego skina.
A nie, tu jest mało emotek.
Ja mam, ja mam z emotkami mapę.
No.
Spokojnik, spokojnik.
Tylko nie wchodźcie na chwilę.
A nie, to to jest słaba. To ja wczytam ze wszystkimi, bo jeszcze mam jedną tam też. Dobra, wczytuję się.
O co chodzi?
Ty masz Elkę z mapy?
Siema.
Z mapy masz? Tak, z mapy. To nie, to ja mam normalnie.
Ale tu nie ma tych tańców, co jest? A co, sorry.
No, tak tam to... Tam gdzie tam był.
<laughs> Ja nie mogę, to jeszcze... Ale co jest? To ta mapa jest jeszcze lepsza.
Czemu? Co tam macie?
Jakiegoś kolesia, który tańczy... No, ten Justy, ale tego porobione, podrobionego. A, szkoda, że graffiti też nie mają. Albo skinu, zakończycie.
Ej, a weź zakończ grę. Ej, weź zakończ grę na chwilę.
Już.
To, ale nie mogę zakończyć, jak to może?
Ja zakończę.
Ja za kozackę sobie potańczę z takim...
Fajnie, tu fajnie mapka stworzona jest. Aha, bronię mamy.
Nie
Dobra, nie bij.
No nie.
myślałem.
Nie bij.
Myślę, że to dosłownie wszystko. O, jeszcze jest piruet rodowy, rzadka emotka za, za trzysta V dolców noc. <laughs> Co samego, Boże, to jest dopiero dobre.
Szkoda, że tego w centrum nie ma.
Wiesz co? Ja akurat yy, na takiej jednej mapie, na, na niektórych mapach jest tak, że jak na, w sensie, nie wiem, czy centrum jest, ale jak na przykład jedziesz na inną mapę, też to jest takie te emotki.
Mm.
Ojej, grillowaneczko. Głowę kość. No nie no.